Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Skibidi Toilet testy mamy w końcu nową Astro Toaletę, którą widzieliśmy, tą ulepszoną, więc dzisiaj sobie nią pogramy, potestujemy i szczerze mówiąc ja też będę mógł nią się zamienić, więc to jest też takie mega fajne. Więc jeżeli tylko będę chciał, to oczywiście bierzemy sobie ją i przejmiemy kontrolę nad nią. Natomiast na razie zrobimy sobie wielkie potyczki. Jestem ciekaw, jak ona sobie powalczy z G-Manem. Tylko pytanie, czy ja tutaj, to jest chyba ten G-Man, więc jestem ciekaw, jak oni tutaj będą się zachowywać. Powinni walczyć między sobą, ale zostawcie lajka oczywiście. Weźmiemy sobie Turgana. Nie możemy, nie mogę chyba... Creator, czekajcie. Aha, muszę po prostu wziąć sobie tutaj. I mamy tutaj Change Fraction Tool, tak? Po prostu chcemy, żeby jakby walczyli ze sobą. Okej, tools, to chyba tu będzie. Contribution, containers. Już zapomniałem, słuchajcie. O, set relationship. Żeby oni się tu hejcili. Tylko pytanie, czy ten G-Man jest w stanie z nim walczyć. Dobra, chyba będą teraz walczyć. Wow, głośno to trochę, ale dobra. Ty jak... To jest walka, słuchajcie, na śmierć i życie. Jestem ciekaw, kto tu wygra. Ty. Gościu, a czemu ty tu nie idziesz? Okej. Jak myślicie, kto tu wygra? Muszę ich tu podrzucić, żeby walczyli ze sobą. Wow, jak ten mu może przywali. Ty, nieźle. Ile on ma punktów życia w ogóle? Gdzieś ty tam poleciał, ziomek. Gdzieś ty tam poleciał. Chyba że umieścimy ich tutaj, słuchajcie. O. I tu chyba już nie odlecą, nie? Ale G-Man się coś zawiesił. Ty, G-Man nam się zbagował. Czekajcie, jeszcze raz go tu wrzucimy. To jest ten G-Man tu. Nie, to jest Resurrected G-Man. Sprawdźmy go w ogóle. Skrzeszony. A on się nam tu będzie bagował chyba. Tu jest upgraded. Chodź, G-Man. Tu musisz wejść. I weźmiemy sobie naszego Astro Toaletę. I teraz ustawimy frakcję. O Jezu, nie zdjęcia, tylko frakcję. Jezu, co ten G-Man tu robi? <laughs> Ty, wyskoczyli. Ale go odrzucił. <coughs> Ziomek, gdzie cię to tam tak zrzucił? Dobra, to przesuniemy może. Dobra, teraz. A ten G-Man jakoś dziwnie wygląda. Dobra, to weźmiemy tego G-Mana z tarczą. <coughs> Ty, co jest? Popatrzcie, jak on wariuje. A ten coś na niego... Musimy to jeszcze raz ustawić, bo to strasznie wariuje ten schemat, nie? Patrzcie, tu mamy upgrade'owanego. No, teraz już się powinni bić. Tylko że oni tak latają. G-Man, gdzie ty tak latasz sobie w tej i we w te? Patrzcie, jak oni latają, potem jest ino tylko problem. Cóż, może tu weźmiemy jeszcze innego. Jest upgraded Heavy Nuke. Co to jest? Patrzcie, jakie ma misiowate te. To jest z tarczą. Chyba że weźmiemy jakiegoś innego. To jakby naukowca, tylko ten naukowiec tak brzydko wygląda, jakby tekstury mu się nie wczytywały. Nie? Dobra, tu jest ten z kamerą. Gdzie jest nasz Astro? Ziomek, czemu ty tak daleko poleciałeś? To jest problem, że one tak latają we świat. Patrzcie, jakiego jeszcze mam tutaj. Ten tu tymi rakietami. Nieźle, nie? Tylko że to G-many tak latają i przez to jest problem potem. A wiecie, co może zrobimy? O, walka Astro Toalet. Dobra, bijcie się, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, kto wygra.
Ten Juggernaut jest słabszy, to dużo. A nie powiedzielibyście, nie? Ty może tu tytanu jeszcze jakieś weźmiemy. Od razu. Oj, ten tytan jest jakiś mały taki, nie? Się też tu leją. Patrzcie, to jest nowy. Z przyszłości. No, tu już się robi większa mucka, już jest lepiej. O, ty, zginęli. Ten Astro jest mega mocny, ty. Jest niebywałe. Dobra, pomożemy im. Czemu on tu tak poleciał? Dobra. Ty, weź im tam, walcz z nimi. Zobaczymy, po której jesteś stronie. No, Juggernaut zginął już od razu, także trzeba uważać. Wow! Nawzajem się Chociaż on żyje? Nie. Ty, nawzajem się uczy... Wszyscy zginęli. Nie, Kurka, ten Astro Toaleta jest mega mocny, nie?